W związku z informacją, że Amerykanie nie podsłuchiwali naszych przywódców, napisałem w imieniu nas wszystkich list protestacyjny do prezydenta Obamy. Sir, my naród, czyli people w sensie ogólnym, protestujemy przeciwko niepodsłuchiwaniu naszych przywódców państwowych i partyjnych. Uznajemy to za wyraz, a nawet przejaw bezdusznej nonszalancji wobec naszego kraju. Polska od dawna jest członkiem NATO, Unii Europejskiej, często ONZ i stanowi istotną siłę i tu, i tu. Do tej pory Polacy uważali Stany Zjednoczone za swojego wiernego i sprawdzonego sojusznika. Mocarstwo stojące na straży, szafarza równości, dysponenta dobra. Podsłuchiwanie przywódców Niemiec, Francji, Włoch i innych krajów, a nie podsłuchiwanie naszych przywódców, odbieramy jako policzek zadany w sam środek naszego poczucia. Daliśmy USA wiele: Pułaskiego, Kościuszkę, czyste biura w downtown, a w zamian otrzymujemy zlewkę. A Polska też ma fajne tajemnice, warte podsłuchania. Ustawianie przetargów, zasady funkcjonowania dachu Stadionu Narodowego, czy tajniki ortografii prezydenta. Można by wymieniać w nieskończoność. W związku z tym żądamy zainstalowania podsłuchu u naszych władz. W przypadku niespełnienia naszych żądań oświadczamy, że będziemy zmuszeni sami zdradzić Stanom Zjednoczonym nasze tajemnice, czy tego chcą, czy nie. Liczymy, że do tego nie dojdzie i podsłuch zostanie zainstalowany, a nasze wzajemne stosunki wrócą na właściwe tory wiodące ku polepszeniu, poszerzeniu i pogłębieniu klimatu moralno-prestiżowego. Nie damy się zastraszyć. Podpisano Polska. Dziękuję.